Siema, do wygrania takie rękawice. Zostaw jakiś komentarz oraz nick z Discorda, wejdź na G4, użyj kodu Szymonekk i wyślij potwierdzenie użycia kodu na mojego Discorda. Pozdrawiam. Witam, witam serdecznie oczywiście w nowym, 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 pięknym odcinku. Oczywiście ze strony g4skins widzowie przypominam, abyście używali kodu Szymonekk, który daje wam plus 5% do każdego, każdego, każdego depozytu oraz darmową skrzynkę na start Milspec. Zobaczymy, co nam dzisiaj odda. No i dało sympatycznie. Za free 5 zł, szczęście w tym odcinku na pewno się przyda. Oczywiście przypominam, dla każdego strony z osób pełnoletnich. Dzisiaj jest skrzynka, która już była dawno taka grzana, bym tak powiedział. 10% knife, tak? Już dawno mieliśmy tę skrzynkę przetestować. No bez większej polityki, no mamy 10% na to, że da nam kosę. Tutaj chłam za 12 groszy, najtańsza to jest ta kosa, czyli 363 zł, jedno otwarcie 76,40, także fajnie jakby dało. Najdroższy nóż to jest chyba ten Bajonecik Fate 4364 zł. Zobaczymy, co nam odda. No to co? Pierwsze otwarcie, uwaga. Otworzyło to ponad 50 tysięcy ludzi, także aj, ale jaki milimetr, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Patrzcie, jaki milimetr, nie? Ja nie mogę. No nie dało, na dwie, może o tutaj już kostka. I aj karamba. Często, znaczy często, otwierane było czasem na streamie, czasem coś dało, także liczę na to, że i w tym odcinku da. No wiadomo, to jest 10%, nie ma tutaj oczekiwania jakiegoś wielkiego, że nie wiadomo co nam spadnie, ale myślę, że coś może nam dać, budżet jest solidny, także oby dało. Jak na razie nic nie daje, 3 otwarcia, ponad 200 zł. Aj, no mogłoby coś rzucić, ale myślę tutaj bardziej bitwy, nie? Bardziej na bitwach tutaj da, nie? 4 na raz, uwaga. No i dało, pierwsza kosa, najtańsza, ale jest, ale jest. 363 zł, cyk, jest profit. Niewielki, ale to już jest profit. Pierwszy. I uwaga, no tu chłam, no szkoda, szkoda, szkoda. 5 skrzynek kosztuje 382 zł, także dużo. No budżet się kurczy, ale miejmy nadzieję, że zaraz się odkurczy. Aj, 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 aj. No jakby dało to, to by było naprawdę oj, oj, oj. Naprawdę byłoby solidnie, nie? No i gucik, gucik. Ten gut jest drogi, chyba tak z 600, 700, 800? 760 zł, ej. No i pięknie dało, jeszcze raz. Gut, Bowie. O, widzicie, rozkręca się machina, 936 zł. Ej, fajny profit, bardzo fajny. Nawet bym powiedział bardzo solidny. Guta da, nie da guta, dobra. Dobra, to teraz spróbujemy z O tak, pionowo i fast mod. Oj, z fast modem chyba to nie odda. Dało? Dobra, co nie odda? Oj, tutaj prawie widziałem, fejzik był, nie? Dobra, spróbujemy teraz z fast modem, ale tak. Nie dało, nie dało. Nie chcę dać. No, kurde. Może 4, może 4. Może 4. I kurde, no patrzcie to, no nie chcę dać. 305. Kurde. Nie, dobra, walimy tym. Teraz 4. Kurde, widziałem prawie tą kosę, nie? Teraz 3. Dało? Dobre, dobre, to z 500? Uuu, prawie 700 zł. Ej, fajnie dało. Dobry profit. Teraz dwie. Nie chcę dać. No i dobra, solo skrzynka, uwaga. Dało! I to dobre, dobre. Nie najtańsze. Ciuniu droższe, ale no dalej jaki profit z jednej skrzynki. Ej, trzeba idzie tak otworzyć? Ajajaj, no ale 10%, 10%. No czyli w sumie na 10% to powinniśmy 10 razy otworzyć i powinno dać. No dobra, to 3. Trzecie otwarcie, bo dało nam wtedy. Czwarte. Piąte. Szóste. No i dało, no i widzicie, no coś tam. 1000 zł. To nie ma żartów. To nie ma żartów, dobre. Dobre, dobre, ej, dobra skrzynka, no. Dobra skrzynka, dobra, zobaczymy jak na bitwach. Zobaczymy jak na bitwach, bo tutaj to każda skrzynka, wiecie. Defaultowo coś tam mu wyratuje, ale na bitwach to będzie dobry test. Walimy 10 skrzynek, walimy na 4 prywatna. Oby coś rzuciło. Ale skrzynka ma duży potencjał, jak sami widzicie, nie? No moim zdaniem fajnie defaultowo też dało, w miarę się obroniło. Myślę, że fajnie rzuca, nie? Na pewno fajnie rzuca, na streamie też będzie testowane. Oczywiście jakby ktoś nie wiedział, streamy na Twitchu praktycznie codziennie. Szymonekk17, taki sam nick wszędzie, także zapraszam. No i pierwsza skrzynka, bitwa, proszę państwa, jakie prowadzenie. Gucik, 760 zł, pięknie, pięknie to rzuca. O, jakby tego karambita dało na odcinku, bo na streamie dało, to fajnie by było. I no niestety, niestety. Ale może w końcu da. I no niestety. No dobra, ale nam dało najpierw. Dobra, dobra, jest powoli, powoli. W końcu rzuci, ja to wiem. Gdzieś tutaj rzuci, nie? Tutaj nie musi, ale już gdzieś których tych musi. O, a jednak musi, musi i dało nam. Pięknie, ponad 1000 zł mamy. Jest dobrze. Uuu! Dobra, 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 ale jest profit, ale jest profit, o człowieku. Jak teraz nie da jakiś karambita albo coś mu za 1000, to mamy.
Dobre, dobre, jeszcze dla nas. Ej, co jest? 4 kosy. To jest niesamowite. 4 kosy. Dobra, mamy to, ale jest profit. 764 zł i uwaga, summa summarum. Ja nie mogę, my sami zrobiliśmy dwa koła. 3007. Nie, świetna skrzynka, naprawdę. Naprawdę, jak ktoś ma budżet, nie wie, co zrobić. Wiadomo, mi dało, tobie nie musi, tobie może, mi nie musi. Wiadomo, to jest wszystko ryzyko, ale no moim zdaniem bardzo przyjemne, nie? 14 koła, no człowieku, patrz, jaki profit. 14 koła, piękne zakończenie odcinka, fajna bitwa. Fajna skrzynka, naprawdę, jeśli ktoś ma budżet, chce zaryzykować, moim zdaniem może fajnie rzucić, tak? Także ja dziękuję za obejrzenie do końca, napisz komentarz, aby wygrać glowsy. Do następnego, elo!